Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku czas na recenzję Nike Zoom Generation, czyli LeBronów przed LeBronami. I zacznijmy od tego, że zasubskrybujecie ten kanał i polubicie ten film, bo to dość ważne. A teraz przejdziemy już do omówienia samych butów. Powiem szczerze, but byłby butem przegenialnym, przekozackim, przewspaniałym, przedowalonym. Dla mnie oczywiście, w mojej opinii. Tylko problemem jest niestety, od razu powiem, największym problemem tych butów jest trakcja. Nie wiem, czy to przez to CW szare z gumą transparentną. Nie wiem, czy są CW bez gumy transparentnej, ale niestety klei ona dość słabo. No, nie jestem zadowolony z trakcji tych butów. Naprawdę, jeśli chodzi o trakcję tych butów, to jest tu bardzo, bardzo średnio. W połowie naszego trzecioligowego sezonu musieliśmy się przenieść z hali ze świetną trakcją na halę z przeciętną, łamane słabą trakcją. I tutaj zaczęły się schody, ponieważ jak tam na tej pierwszej hali, tam wszystko klei bardzo dobrze, <laughs> więc to jest słabe porównanie. Przenieśliśmy się na tą, no to już łyżwy, naprawdę. No może nie łyżwy, ale gubiłem. Gubiłem trakcję bardzo i mam nadzieję, że jeśli ktoś kupił te buty, to używa je na hali z naprawdę dobrą trakcją. Naprawdę miejscem, gdzie będzie mógł korzystać ze swoich butów, ponieważ wszystko inne w tym bucie jest naprawdę na spoko poziomie. Jeśli chodzi o amortyzację. Amortyzacja jest fajna, ale nie jest za dużo jej. Chociaż no nawet mogłoby być troszeczkę więcej, ale nie czujemy się jak w betonowym bucie, co jest spoko. Uważam, że za dużo amortyzacji też nie jest dobre, a nie jestem lekki, przypominam, chociaż ostatnio troszeczkę schudłem, zresztą może widać na ryju, to i tak ja nie jestem jakimś dużym fanem amortyzacji, bo czuję się, jakbym biegał w kaloszach. To jest taka moja opinia. Jeśli chodzi o cholewkę, materiały świetne. Jedne z lepszych materiałów Nike, jakie miałem dawno do użytkowania. I szczerze powiem, jestem giga, giga pozytywnie zaskoczony, bo no nie spodziewałem się tak dobrej jakości materiałów.
Tutaj naprawdę mega pozytywnie się zaskoczyłem. Jedyne, co bym może troszeczkę poprawił w cholewce, ale wiadomo, no to są buty z takich lat, że wtedy no nie zwracano tak na to uwagę, wentylację, ponieważ tak naprawdę język jest takim materiałem, że oddycha dość średnio. Tutaj jest niby wywietrznik, ale zasłania prawie całą tą dziurkę wkładka buta, więc no tu już jest problemik. Niestety nie za dobrze. Jeśli chodzi o wygodę samego buta, to powiem szczerze, giga, giga wygodny. Na przykład mamy takie buty, potem późniejsze Lebrony, czyli Houston Oilers, trójki. Trójki Houston Oilers. No tam w środku też jest mega wygodnie, tylko niestety mnie obcierały po bokach. Tutaj jest wygodnie w środku i nie obcierają po bokach. I szczerze powiem, że gdyby wymienić tą podeszwę na taką może mleczną podeszwę, o Jezu, z gumy takiej utwardzanej, to naprawdę, naprawdę byłby to przekozacki but, w szczególności, że pasuje nam do strojów szarych, więc... Ale niestety ta trakcja nie jest czymś, czego byśmy chcieli od buta. Kiedy grasz tylko na czystej hali i nie masz problemów z tym, że będzie ci się kleić but albo nie będzie ci się kleić but, nie wiesz, losowy rzut kością, no to wtedy bardzo fajny piczek, jeśli jesteś większym zawodnikiem i szukasz czegoś bardziej bulky, no to wtedy naprawdę fajny pik. I to oczywiście nie za retailową cenę, bo retailowa cena jest pogrzana. Jeśli szukasz butów, które będą takim odpowiednim pikiem na wszędzie, no to niestety nie. Powiedziałbym, że też na outdoor byłyby dobrym pikiem, no ale nie oddychają, no i będziecie jeździć, bo tam, wiecie, na outdoorze to jeszcze gorzej jest z klejeniem podeszwy. Mimo że ta podeszwa wytrzymałaby na outdoorze dużo. Naprawdę. Wytrzymałaby na outdoorze dużo, bo jest skubana nie do zajechania. Naprawdę. Tutaj no, ze 4 przetarcia są. A kurzu to w ogóle nie łapie. Co jest dziwne, bo jeździ, ale tak jak na przykład mam Ziony trójki. Tam po jednej grze masz całą podeszwę w kurzu. Nawet jak grasz na czystej hali. Tutaj nic. Nic się nie przykleja. Co jest dziwne. Dobra, z mojej strony to już wszystko. To jest moja opinia. Ja, gdyby tylko wymienili podeszwę, gdyby dało się je zrobić by you, bym sobie kupił. Serio. Kupiłbym sobie. Albo jeśli macie CW bez gumy transparentnej. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia o tych butach. Co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku już we wtorek. Nara!